Figuruje właśnie Jan Samsonowicz. Został on powieszony na płocie przy stadionie klubu sportowego Stoczniowiec trzydziestego czerwca osiemdziesiątego trzeciego roku, miał trzydzieści dziewięć lat. Urodził się w czterdziestym czwartym roku w Gorlicach. Rok później, w czterdziestym piątym roku wraz z rodzicami po-, przyjechali do Gdańska i tam mieszkano do końca. W sześćdziesiątym roku zamieszkali, rodzice jego zamieszkali w Sopocie. Ukończył szkołę podstawową w Oliwie, przy tej słynnej piątce oli-, oliwskiej na Polankach. Potem wstąpił do Liceum Sztuk Plastycznych w Orłowie. Niestety z powodu choroby tą naukę przerwał. Maturę zdał w Liceum dla Pracujących w Gdańsku. Y, y, poznał tam właśnie w tej klasie już maturalnej, poznał swoją przyszłą żonę Halinę Nisztow. Mieli, mieli troje dzieci. Rodzina Haliny pochodziła z Wilna, miała bardzo silne tradycje patriotyczne. Wcześniej jeszcze w liceum Samsonowicz wstąpił do Związku Młodzieży Socjalistycznej. On był niezwykle witalny, świetny organizator i jak go koledzy określali, wielki jajcarz. I chyba ta jego aktywność była przyczyną tego wstąpienia do Związku Młodzieży Socjalistycznej. Ale rodzina <clears throat> Haliny miała bardzo silny wpływ na kształtowanie się światopoglądu Jana oraz na jego odejście z Z M S-u i rozpoczęcie działalności opozycyjnej. Pierwszym takim aktem jak gdyby tej działalności był fakt, że w marcu w sześćdziesiątym ósmym roku, w czasie tych wiadomych zamieszek, razem z żoną i z teściem drukował ulotki na małej drukarce dziecięcej i rozrzucał je przed Politechniką Gdańską. Działał od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w duszpasterstwie akademickim przy kościele Świętego Mikołaja u Dominikanów. Mieszkanie Jana i Haliny w Brzeźnie, później na Przeróbce, było swoistym salonem polityczno-literackim. Odbywały się tam dyskusje polityczne, spotkania towarzyskie, na których bywali Borusewicz, Wałęsa, Czuma, Wyszkowski, państwo Gwiazdowie. Tak przynajmniej pisze. Y, y, w roku, to już mając dwadzieścia cztery lata, wstąpił na Uniwersytet Gdański i skończył filologię. On miał w ogóle zacięcie literackie, był założycielem, znaczy może nie założycielem, przewodniczącym koła Ruchu Młodej Polski. Teraz przytoczę.
A jaką filologię nie, nie ma wiadomości? Polską czy naszą?
Polską, polską, przepraszam.
Polską. Mhm.
Pracował w wielu przedsiębiorstwach, które pracował w Wojewódzkim Przedsiębiorstwie Hurtu Spożywczego w Hartwigu, w Mosirze i w końcu jako zaopatrzeniowiec w A M G. Służba Bezpieczeństwa, rozpracowując jego sylwetkę, napisała w ten sposób. Jako magister filologii nie pracuje zgodnie z kierunkiem zdobytego wykształcenia, lecz szuka pracy bez względu na zarobek, pracy, która stwarza warunki do prowadzenia działalności antysocjalistycznej. Był jednym z założycieli Ruchu Młodej Polski obok Piotra Dyka, Hala Kobzdeja. piętnastego sierpnia osiemdziesiątego roku znalazł się wśród strajkujących w Stoczni Gdańskiej jako przedstawiciel Akademii Medycznej. Po podpisaniu porozumień sierpniowych został przewodniczącym Komisji Zakładowej Solidarność w Akademii Medycznej. To była całkiem duża organizacja, bo liczyła około cztery tysiące członków. I tutaj taka ciekawostka, mianowicie jeden z, powiedzmy, przedstawicieli Komisji Zakładowej, Zbigniew Wypych, powiedział o nim: on pozbawiał nas strachu. Pracując w tej komisji, zdemaskował wówczas działalność powstających pod inspicjami władz rzekomo niezależnych O P Z Z-ów. I wtedy na takim zjeździe krajowym właśnie dla odróżnienia obu tych związków, Solidarności i O P Z Z-u, dodano do N S Z Z słowo Solidarność z użyciem charakterystycznej pisowni projektu Jerzego Janiszewskiego. Pod koniec lat osiemdziesiątych, znaczy osiemdziesiątego roku współorganizuje z Aliną Pieńkowską strajk okupacyjny w sali herbowej Urzędu Wojewódzkiego celem wywarcia nacisku na władzę w sprawie reformy służby zdrowia. Również na przełomie maja i czerwca uczestniczy w strajku głodowym w tak zwanej Starej Akademii. To jest przy Alei Zwycięstwa, taki zakład kiedyś był. Tam się pozmieniało. I wówczas walczyli oni o wypuszczenie więźniów politycznych. Był również delegatem na zjazd krajowy, członkiem prezydium zarządu regionu. Ta jego natura takiego jajcarza, o której mówiłam, która już od młodych lat u niego się ujawniała. To jest taki bardzo fajny epizod. W marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku po prowokacji bydgoskiej wraz z Andrzejem Chorosińskim udali się do baru pod Pałami. Tak popularnie było nazywane kasyno Dla funkcjonariuszy M O i S B. Niezatrzymani przez strażników weszli do wewnątrz, ogłosili cel przybycia i w martwej ciszy kładli na stolikach ulotki z apelem do M O i S B o poparcie strajku generalnego. W nocy dwunastego na trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego internowany w Strzebielinku koło Wejherowa, następnie w Iławie, zwolniony szesnastego lipca osiemdziesiątego drugiego roku. Zaraz po wyjściu bardzo aktywnie włączył się w akcję, bo on pracował na akademii, włączył się w akcję umieszczania w szpitalach na wiele miesięcy działaczy zagrożonych aresztowaniem. Wraz z Piotrem Dykiem prowadził tajną komórkę wywiadowczą Solidarność, która wpadła na trop tajnego współpracownika S B ulokowanego wysoko we władzach związku. Właśnie się zastanawiałam, co to może być, czy to Borusewicz? Oraz ujawniła kontrolowanie przez S B kanałów przepływu pomocy finansowej z Zachodu dla Solidarności.
Nie był władca.
Być może to przyczyniło się ostatecznie do jego śmierci. Jak już mówiłam, trzydziestego czerwca osiemdziesiątego trzeciego ciało znaleziono powieszone na płocie przy stadionie klubu sportowego Stoczniowiec w pobliżu bramy Stoczni Gdańskiej. Jego pogrzeb stał się areną wielotysięcznej manifestacji patriotycznej. Sprawa śmierci nie została wyjaśniona. Władze podziemnej Solidarności, Borusewicz, Lis, Hall, Rybiccy przyjęli tezę, którą podtrzymują do dziś, że było to samobójstwo na tle kłopotów osobistych. Radio Wolna Europa podawała, że poniósł śmierć z rąk S B za sprawą generała Milewskiego. Oczywiście, aha, tę wersję propagował nieżyjący już dziś Darek Kobzdej, przyjaciel, który usiłował tą sprawę wyjaśnić. W dwa tysiące szóstym roku został odznaczony pośmiertnie Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Pochowany jest na cmentarzu katolickim w Sopocie. Korzystając z obecności Państwa gwiazdów, liczę na jakieś uzupełnienie albo korekcję tego. Dziękuję bardzo.
A to teraz byłaby moja kolej?
Tak.
To może najpierw ja jeszcze dodam do tego, co pani powiedziała, bo ostatecznie mógł Borusewicz wierzyć, że to było samobójstwo. Ale w trakcie procesu y, padło pytanie, nie wiem, czy ze strony prokuratora czy sądu, czy chodziło o to, czy mogło być tło polityczne. I pytanie było, czy Jan Samsonowicz był działaczem podziemnej Solidarności, na co Borusewicz odpowiedział, że nie był.
I to uważam, że to jest konkretne przestępstwo wobec tego. Po prostu. Bo po pierwsze to jest to fachowo mówi się poświadczenie nieprawdy, prawda? No bo już trudno, y, tak jak pani mówiła, Akademia Medyczna była naprawdę ważnym zakładem pracy, i w, a w stanie wojennym szczególnie ważnym, bo tam można było wejść, zostawić ulotki i tak dalej, skontaktować się. Też lekarze umożliwiali ludziom zagrożonym jakąś tam, prawda, ochronę. Ja może jeszcze do... A myśmy wtedy, no myśmy nie byli w Ruchu Młodej Polski, ale Andrzej, ty jeszcze siedziałeś chyba wtedy, prawda? Tak. A, ale w każdym razie, no, całe środowisko tu było bardzo poruszone tym i próbowaliśmy czegokolwiek się dowiedzieć, prowadzić jakieś takie społeczne śledztwo. W każdym przypadku takiej dziwnej śmierci podejmowane są takie inicjatywy. No, wielkie zasługi tu poniósł Zenek Kwoka, który bardzo, dok- bardzo dokładnie zbadał tą sprawę, pokazał nam rysunki, że wynikało z tego, że on tak najpierw umarł, a potem się powiesił.
Do dzisiaj.
Najpierw się udusił, a potem się powiesił, bo to, to wynikało z tych pętli zaciskowych, z tego wszystkiego, więc ewidentnie było to morderstwo. I ja się skłaniam do tego, co wniosku, co pani powiedziała. Jakiś agent wysoko, wysoko postawiony, znaczy tajny współpracownik, wtyka, kapuś, nie wiem jak to inaczej nazwać, w, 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 tych, w tym R K ku, po prostu niepotrzebnie, niepotrzebnie Janek o tym powiedział.
Zwłaszcza w związku.
Yy, powiedział, że coś ma. No, jeśli się coś ma, to trzeba to od razu, od razu upubliczniać. No, Piotr Jaroszewicz zginął, ponieważ pisał pamiętnik i mówił, że on to potem opublikuje. No więc nie, nie dożył publikacji. Ja chciałam jeszcze, można Janka parę słów o tym, y, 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 o Jacku.
Jasne, o Jacku, dlatego że Joanna jest, znała Jacka osobiście.
No więc miał, no to była bardzo króciutka znajomość. Y, moja znajoma Joanna Wojciechowicz, ona architektka, ona u nas była w zarządzie regionu, była szefową działu propagandy. I ona znała tych, ten zespół i zaprosiła, nie pamiętam kogo jeszcze, kto tam jeszcze był, do mieszkania y, y, Joli Kolejarz, jak to się nazywa, Kmiecik, do Joli Kmiecik na, na tym, na, na koncert. I, I ten zespół dla nas grał i to było coś niesamowitego. Po prostu to była tak piękna muzyka. I oni, no parę dni po tym Jacek zginął. Znaczy został zaatakowany. Pamiętam moje pierwsze wrażenie, że po prostu zabili ptaka śpiewającego.
Komuniści mogą wszystko, ale w polskiej kulturze się ptaków śpiewających nie zabija. I pech chciał, ja miałam flet. Nie wiedziałam, jakiej jest wartości. Okazało się, że to jest był bardzo dobry flet. Jak opowiadali o tym, jak ciężko im zdobyć y, instrumenty muzyczne, a ja ten flet kupiłam jeszcze w czasach P R L u na pierwszej wycieczce z mojej firmy do stoczni N R D. E, I wszyscy wtedy kupowali patelnie teflonowe. I ja po prostu w proteście przeciwko tym patelniom postanowiłam kupić coś zupełnie innego. Poszłam do sklepu muzycznego i poprosiłam o najlepszy flet. No to dali mi jakiś flet, przywiozłam ten flet, próbowałam w niego dmuchać, nic z tego mi nie wychodziło. I jak się dowiedziałam, że, że oni mają takie kłopoty, to ja mówię: Jacek, przyjedź do mnie i zobacz, co to jest, może to jest coś ważne. Zaraz następnego dnia on i ten drugi chłopak y, przyjechali. Gadaliśmy do, do którejś tam w nocy, to, to, to byli niesamowicie fajni ludzie, niesamowicie no, no, uroczy, inteligentni, sympatyczni, a flet okazał się genialny. No więc ja byłam bardzo szczęśliwa. Oczywiście dałam mu ten flet, ale jak potem sobie dosłownie w bardzo krótkim okresie czasu on, on został zamordowany, bo to tak należy, należy rozumieć, to sobie strasznie miałam wyrzuty sumienia, czy przypadkiem my tą, tym zbrataniem się na tym, w tym, w tym, w tym y, mieszkaniu też kończył jakieś tam działaczki Joli Kmiecik, y, dwie osoby z regionu, prawda? Czy, czy to ten, ten, ten kontakt ich po prostu z, z taką już, no, można powiedzieć, twardą solidarnością, czy ich nie, czy ich nie pogrąży. Oni opowiadali zresztą niesamowite rzeczy o Zbyszku, bo Zbyszek był taki najbardziej taki dynamiczny, bo jak widzieliście na tych zdjęciach, to Jacek, jak i jego taki maleńki syneczek, to to były takie osoby, powiedziałabym, filigranowe. A Zbyszek był taki, powiedzmy, no bardziej taki dynamiczny. I oni opowiadali, jak oni ratowali Zbyszka przed ciężkim więzieniem. Poszli do prokuratora i mówią, wie pan, bo on nigdy, bo on zawsze jak demonstracja, to się zamyka dosłownie w łazience, żeby nie wychodzić i tak dalej. I nie ma nic wspólnego z żadnymi demonstracjami. I w końcu prokurator się wkurzył, wyjął taki stos takich zdjęć, tak na stole to rozłożył, a my patrzymy, a tam Zbyszek na barykadzie z flagą, na, szarżuje na, na, na jakieś tam transportery. <laughs> Potem gdzieś tam na czele pochodu <laughs> idzie, żeby tam. I wtedy to powiedzieliśmy, nie, to dziękujemy, przepraszamy i poszliśmy do psychiatry. I, I psychiatra stwierdził, że on jest niespełna rozumu, no kto, kto takie rzeczy wyczynia. I gdzieś zamknęli go w Chodborowie chyba, czy gdzieś. I on tam napisał blues dla wariatów. I oni nam ten blues dla wariatów grali. Słuchajcie, to, to była... A wariaci podobno się cieszyli, bo to była piękna muzyka, jakoś tam działała na nich terapeutycznie. E, na tym, na tym naszym spotkaniu tam na Morenie o, oni ten blues też zagrali. No to, to jest po prostu, myślę, że, myślę, że, ja myślę, że pamięć o Jacku nie zaginie, nie? Bo to, to, to za, za dużo, za dobra była muzyka, po, poza wszystkim innym. No to ja tyle. Teraz, co ja mam tam w programie?
O Tadeuszu.
Tadeusz Szczudłowski. Proszę Państwa, o Tadeuszu Szczudłowskim to ja właściwie nie, nie, nie muszę nic mówić, dlatego że zarówno w